Kiedy słyszę, jak kolejna osoba w social mediach mówi Ci, że kilka kropli olejku rozmarynowego lub woda rozmarynowa przygotowana w garnku pomoże zagęścić Ci włosy, to jedyne, co mogę zrobić, to powiedzieć Ci prawdę. Ostatnie badanie z dwa tysiące piętnastego roku, które porównało działanie olejku rozmarynowego z minoxidilem na grupie stu mężczyzn z łysieniem androgenowym, dostarcza nam dobrych dowodów na to, że olejek rozmarynowy może skutecznie pomóc w stymulowaniu wzrostu włosów, na przykład poprzez zwiększenie krążenia. To na czym polega haczyk? Grupa nakładająca olejek aplikowała go dwa razy dziennie po jednym mililitrze, czyli dwa mililitry dziennie w przygotowanym lotionie przez sześć miesięcy i dopiero po takim czasie widoczne były efekty. Zaznaczę też, że po trzech miesiącach nie było znaczącej poprawy, więc konsekwentne używanie miało to ogromne znaczenie. Także nie oczekuj nie wiadomo jakich rezultatów, jeśli olejku rozmarynowego używasz jeden lub dwa razy w tygodniu lub na przykład dodajesz kilka kropli do szamponu, który po chwili zmywasz. Warto też wspomnieć, że olejku rozmarynowego nie należy nakładać bezpośrednio na skórę, bo często nakładany może ją podrażnić. Po drugie, olejku rozmarynowego i innych olejków eterycznych nie zaleca się stosować w ciąży i podczas karmienia. A po trzecie, woda rozmarynowa przygotowana w garnku według mnie nie ma żadnego sensu, bo nigdy nie wiesz, jakie stężenie ma Twój ekstrakt, ale zrobisz, jak uważasz.